Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arenkowania. Z tej strony Sniki, fajnie, że wpadłeś, zostaw suba, zostaw lajka, jeżeli jesteś nowy, to oczywiście też baw się dobrze jak wszyscy inni. I witam was w kolejnym odcinku. Ja już widzę ścieżkę, którą będziemy grali. Będziemy grali tę ścieżkę. Albo tę ścieżkę, ale raczej tę ścieżkę. Musimy mieć jakieś odporności. Gramy na frakcję, której bardzo nikt nie lubi. Czyli gramy Infernem w Loch, który tak naprawdę jest prawie niemożliwa para do wygrania. Która jest prawie niemożliwa do wygrania. Powiedziałbym, że wręcz nierealna. Yy, w siedemdziesięciu procentach. Więc dlatego musimy wymyślić jakiś pomysł, który nam pozwoli wygrać. Ochrona w sumie niech zostanie. Weźmiemy sobie taktykę jak najbardziej. Okej, taktykę jak najbardziej. Mam nadzieję, że już nie będzie mnie wyrzucać. To to mnie wyrzuciło. Dziwny ten mój internet czasami jest. Wkurza mnie to osobiście, wam szczerze powiem. Dobra, lecimy teraz tutaj. Weźmiemy logistykę. Weźmiemy znamię. Weźmiemy szczęście. Weźmiemy lepszą bramę. Weźmiemy pochłonięcie ciał. Weźmiemy szybką bramę. Weźmiemy odporność na magię. Weźmiemy lepsze szczęście. Czyli zagramy po prostu pod szybką bramę. osiem zero dwa trzy. Bardzo dużo obrony mamy. Powiedziałbym znakomicie dużo. Build rozwija się bardzo, bardzo przyjemnie. Tak mniej więcej jakbym to oczekiwał. E, ta lepsza logistyka to mi raczej nie jest potrzebna. Tylko pod lepszą bramę będę chciał mieć. Dobra, lecimy dalej. Odporność, lepszy atak, rozdzierające. Tam było jedna rzecz, którą byśmy mogli zrobić, ale i tak by się nam nie udało. Więcej ataku. Ale ty w ogóle nie masz i tak tego, nie? A to i tak mi niewiele da, bo co to mi za czar bez empatii, nie? No raczej out bym z tego chciał, no nie chcę tego w sumie grać, nie? Ale to nie jest głupie, ale po prostu nie chcę. Potrzebujemy mieć...
Więcej szczęścia. Szczęścia żołnierza. No dobra, chodźmy. Pójdziemy sobie tak w lewą ścieżkę, bo w sumie build jest ok. Buildzik jest w miarę, w miarę w porządku. Będziemy mieli bardzo dużo szczęścia. Naprawdę bardzo przyjemnie dużo szczęścia. Mi się osobiście podoba. Okej. Dobrze, super. Siła czarów, no... Nie mam piekielnych ogni, nie? W ogóle mam tylko lepszą bramę. Aha, okej. Okej, skoro mamy tylko lepszą bramę, no to muszę iść środek. Okej, dobra, muszę iść środek w takim razie, bo... Bo muszę. Bo muszę iść środek. <laughs> Bo bez... Bo potrzebuję full bramy. Do mojego podejścia, nie? Jeszcze logistyka. Dawaj mi tą lepszą bramę, ziomek. Naprawdę, nie odpierdaszaj, no. Piekielny ogień też niech jakiś będzie, nie? Zawsze to jakieś dodatkowe obrażonka są, nie? No i dobra, jest okej. Jeden level, eksperckie szczęście. Pięć szczęścia, jeden moral. W sumie spoko buildzik, no. I tak raczej z lochem, no to ciężko. Ale akurat. Marbas ma to odbicie, plus jakieś odporności, plus ta odporność na implo. Tylko że ja mam żadnej peleryny ani nic takiego. Eee, że jakiś fajny mały artefakt dostaniemy, ale nie wiem. W ogóle próbuję na jutro kupić... E... Okej. Dobra. Sakwa bezdenna złota. Bez dna. No nie, no średnio mi się opłaca. Powiedziałbym szczerze, nawet bardzo średnio mi się opłaca. Nie opłaca się. No nie. No nie opłaca się. Tutaj wiadomo raczej to co najszybsze. Mm, kradnięcie czy bramowanie? Tutaj mana, mana kradzie jest ważniejszy w sumie. Tutaj ten skaczący dupas. Tutaj ten z, kurde szybszy w sumie. Trochę obniżam sobie tą inicjatywę, nie? Jesteś szybciej.
Dobra. Dobra, jesteś szybciej. Hmm. Aj, nie wiem, no to jest... pięć ataku, nie? Ale inicjatywę mi strasznie to zbija, co mi się osobiście no nie podoba, no. Ale tak, no to co? Dostaję szesnaście, no to jest pięć ataku różnicy, nie? dwadzieścia, piętnaście, no to jest zbyt wielka różnica, no nic mi nawet tutaj nie zwróci. Nie, no tam walić tą... Walić tą... Tą inicjatywę w sumie. Ja mam trochę haste, bym miał nawet podstawowy haste, no to trudno. Dobra, tak jakoś zagramy i tak to jakoś będzie po prostu. Próbujemy jakoś to ugrać. Co się tam uda wbić, to się uda, co się nie uda, to się nie uda. Okej. Dobra. Okej. Okay. Standardowo. Dobra, Letosik nas trochę popstynteguje. Przynajmniej mam mniejszą inicjatywę, rozkład będzie słabszy pogu. To nie? Jest balista, moi drodzy. Jest dziewiętnaście ataku. Przyjemnie, powiem wam szczerze. dziewiętnaście ataku to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Więc ja sam nie wiem, czy ja chcę aż podchodzić, szczerze powiedziawszy. Trochę, trochę, trochę... Trochę mam obawy. Troszeczkę mam obawy z tym. dziewiętnaście ataku. Mam obawy. Raczej może być ciężko. Dobra. Dostałeś, spoko. Dobra, nie no, to jest po prostu G G po prostu tutaj. Dobra. I tak muszę tu podbiec, żeby on mi... On mi nie wjechał, nie? Dobra. Okej.
Git, super. Diabeł się z tobą roztenteguje. To oczywiście trutkę na twarz. Kurde, no niefartownie się ustawiłem. Bardzo się źle ustawiłem. Koniec, jestem w kijowej formie. Dobra. No on posranie bije, nie? On ma atak def i takie staty, no to po, po, powiedzmy sobie szczerze, no. Powiedzmy sobie szczerze, jeszcze machiny do tego. Po, <laughs> nieogrywalny jest, kurwa. Serio, jest... Dla mnie to jest... Ta para jest po prostu dla kurde... Naprawdę, tego Inferno w ogóle nieogrywalna, no. Jeszcze kurwa na dwa laka, trzy laki pod rząd. Naprawdę się wkurwiłem. Dwa laki pod rząd, nie? Kurde, dla tej frakcji jest po prostu to nieugrywalne. Naprawdę. Może przeciwko przywołaniu jeszcze coś, ale... Jeszcze widmowe zastępy se wziął. Ale tam trudno. To poradzimy, może mamy kolce. Ale, ale mimo wszystko to jest po prostu memiczne. Trochę się wkurzyłem, nie? Naprawdę, bo i to babeczka bije ci za osiemset sześćdziesiąt, nie? Dobra, a ty bijesz tyle, co, co kot napłakał, nie? Hmm. Dobra, bij go, bo co masz zrobić, nie? Bum, z laczka! Koleś ma ee, dwa laka i więcej bije ode mnie, nie? Dobra, tu się źle ustawiłem. Nie będę was ukrywał. Dobra. Chciałem ją walnąć, bo mnie za mocno bije. No i ten tutaj stoi. Oczywiście ta poch dobiegła. Dobra, git. Zdążę nawet bram wrzucić, nie? Dobra, uciekł, super, a to i tak mi nic nie zmienia. Okej.
Okej. Ja się nawet nie będę tam skakał. Ale jak się przebić, jak on mnie tyle bije? Okej, dobra, ale oddał mi. Nie bijże gościa, no daj sobie siano, ziomek, naprawdę. I to... Dobra, ja tam użyję w jakieś zaklęcie, nie? Raczej. Raczej jakieś zaklęcie użyję. No nie mam w sumie kolców, nie? Więc... Okej. Dobra. Idziemy się gdzieś tu. Jest piętnaście hydr i osiemnaście tych babek, nie? I jest balista przecież, która mnie bije. Po prostu niesamowite to jest. Ja naprawdę nie mam taktyk na przeciwko, kurde, temu ścierwowi z lochu. Dobra. To ta balista tyle bije na tyle ataku, nie? No masakra. Muszę bić i próbować, może ucieknie. No nie. No nie udało się. Ja wam szczerze. No troszeczkę. Feniksa ma, nie? Dobra, ty giniesz w sumie. Dobra. Nie ma szans, no. Nawet jakbym nie chciał, po prostu to... No nie mam. Jeszcze, jeszcze nie dość, że balisty to jeszcze miał miejsce na ten, nie? Dobra. To już sobie tu postoję, bo i tak zginę, i tak zginę. Dobra. Co z tymi hydrami zrobić? To zaraz nie Feniks walnie, przy sześćdziesiąt trzy ataku ma, nie? Dobra, oddasz, ale ty za wolno się ruszasz, nie? BUM! <laughs> Bogu, o, zaraz dostanę. Dobra, muszę z nami tak mu rzucić, ale... Tu, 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 tu. Dobra. G G next. Nie no, po prostu nie, ja nie znoszę tej pary. Serio.
Muszę lecieć. No i jedną grę zagrał, no masakra, no. Co ja tu się trochę sku skurzyłem. Nie będę was okłamywał, a rzadko na rękowaniu się wkurzam. I piętnaście minut macie przynajmniej zajebiście krótki odcinek. Dzięki, że wpadliście. Ja pierdolę, co musiał tam dostać? No serio, nie dość, że jeszcze Feniksa miał. Przywołanie, jeszcze miał atak def, Feniksa i balistę. Ja pierdoszę, no po prostu. Ach. Ach. No nie ma opcji, no musiałbym... Chciałbym tu na przykład grać Mrok. Ja bym zagrał Mrok, to bym to i wygrał. Taka jest też prawda. Eee, może im byś wygrał, ale nie wiem, no pff, zobaczymy, nie? Zobaczymy. Dobra, idę szukać kogoś do kolejnej gry. Fajnie, że wpadliście, dzięki za przybycie, za oglądanie. Dzięki wam, do zobaczenia. Bye bye!